Jako taki skromny upominek w tym konkursie jest paczka najnowszych na ten sezon kulek. Pytanie jest bardzo proste. Starbaits w tym roku po, obchodzi któreś tam urodziny, które?
dwudzieste piąte.
Czwarte.
Dziękuję. Kolega
Brawo, to, to na... Jeżeli będzie mu odpowiadać to stanowisko, to je bierze. Jeżeli nie będzie mu odpowiadać, to wyciąga drugie stanowisko, natomiast przy tym drugim stanowisku już musi pozostać. Nie ma możliwości wrócenia do pierwszego stanowiska. Mały hazard jest, ale tak, ale tak to wygląda i to jest najciekawszy rodzaj losowania, który zawsze stosujemy w tych zawodach.
Jak ja, jak ja pierwszy, to ja losuję. Przepraszam.
Tru... Czwórka.
Nie, siódemka na sto procent.
Nabila Woźniak, Damian Woźniak.
Niech ktoś wylosuje.
Jeszcze po drodze.
Aleście narozrabiali, co?
No nie ma nas, no to panie sędzio. A gdzie my są?
Wszystko Jacek przez siebie.
Numer osiemnaście, na pewno nie.
Jeszcze dwunastka jest nie, nie, nie wzięta.
Mówiłem, że ty na końcu zrobisz.
Koszuleczkę będziemy?
A, już, a zapisaliśmy sobie tam w ogóle?
Nie wiem, nie.
Numer dziewiętnaście.
Jak teraz...
Trzeci raz już zostają przy dziewiętnastce.
Który to pojechał tam numer?
szesnaście. Cześć, daj spokój.
Szóstkę ma?
Nie, taki jakiś liliput.
cztery cztery.
cztery cztery.
Tak. No to nic, następna będzie dwudziestka.
Tak się starzeje na rybach.
Niech żyje, żyje nam! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! Anastasiu niech żyje!
Niech żyje, niech żyje! Anastasiu niech żyje!
Niech żyje!
Nie!
To jest też właśnie dobre tam, gdzie jest roślinność, nie? Podwodne stosowanie tego.
Tak, tak.
Z tym ziplingiem właśnie, kurczę, ja, ja na, na, na tych targach, bo ja mówię, kurde, może gdzieś sobie kupię.
No. No.
Tylko nie wiedziałem.
To na razie, na razie tylko Fox robi.
Tak, tak, tak.
Widzisz?
Płyniemy?
Weź tam
Okej.
No dobra.
Moja misia.
O której godzinie?
Pierwszej.
Pierwsza w nocy.
Waldek, bo, ty, bo ja to takich nigdy nie widziałem, ty to parę złowiłeś takich, to <laughs> weź no odgadnij tutaj.
Nie wiem, nie ważyłem. W ogóle nie, nie widział wagi.
Nie. Puszczaj go, nie szkoda go, Grzesiek. Puszczaj go, bo to jest sensu. Puszczaj.
Powiem tak, jak podczas wręczenia Oscarów mam kopertę, sędzia mi napisał, ja nie wiem, co jest w środku. Zaraz będziemy zaglądać. Zaraz będziemy zaglądać. Słuchajcie, dziesięć pierwszych zespołów, zgodnie z informacją, jest nagradzanych. Ale ja przeczytam wszystkie, które złowiły. Te, które nie złowiły, miały przyjemność wpuszczania karpi. Na miejscu czternastym pan sponsor, między innymi.
A co, a co tam wyjął? Co wyjął?
Andrzej Walczak osiem i osiem dziesiątych kilograma.
Jednego podbierakiem.
Jeden karp. Na trzynastym uciekli, bo na trzynastym, więc się przestraszyli. Arek Zaręba i Przemysław Zaręba, dwie ryby dziesięć dziewięć dziesiątych kilograma.
Rano się baliśmy.
Na dwunastym miejscu Jurek Karaban, Damian Kirejczyk, jedenaście i siedem. Na jedenastym, więc tuż, tuż poza tą dziesiątką, po raz pierwszy na zawodach Karp Maxa Kamila Woźniak, Damian Woźniak, jedenaście i dziewięć. Brawa, to ostatnie. piętnaście i cztery dziesiąte kilograma. Dominik Śrubas, zapraszam.
To niepodobne do koła, nie?
Żebyś te większe jeszcze mógł mieścić. Co jest na miejscu dziesiątym? Robert Suchecki, Szymon Bobatow, osiemnaście i osiem dziesiątych kilograma. Dwie ryby, zapraszam.
Kurwa, czemu ja takie małe kurwa wziąłem?
Dziewiąte. Sprzed dwóch lat zwycięzca Andrzej Kica, Stefan Pająk. Miejsce ósme. trzydzieści dziewięć i trzy dziesiąte, siedem ryb. Jacek Duda, Artur Piątek.
No i cześć, kurwa! Ja też kurwa mało kurwa, ładnie. Myślałem, że masz więcej.
To jak, jak to wam przeciętna wyszła dwa i pół kilograma?
Miejsce siódme, cztery ryby, czterdzieści dwa kilogramy. Wojciech Marczak, Michał Bielako. Dzięki.
Szóste, szóste zająłem, szóstego, szóste.
siedemdziesiąt sześć, dwie dziesiąte, trzynaście ryb. Jarosław Górski, Janusz Stożek.
To nie będzie w zasięgu.
No i muszę powiedzieć, że takiego wyniku raz, że się nie spodziewałem, a dwa, nie pamiętam, że pięć pierwszych zespołów miało ponad sto kilogramów ryby. To wynik jest niesamowity rzeczywiście. No i tam ciasno się robiło, zwłaszcza ostatniej nocy się różne rzeczy działy. Miejsce piąte, Maciej Wolak, Waldemar Czekaj, sto osiemnaście i siedem, piętnaście ryb.
Jacek, masz rację.
A to scyzoryk a to
sto dwadzieścia sześć i sześć dziesiątych kilograma, dwadzieścia ryb. Na czwartym Marcin Wrzeszcz, Tadeusz Biegalski.
Na którym miejscu?
Miejsce trzecie. sto czterdzieści dziewięć i osiem dziesiątych kilograma, dwadzieścia cztery ryby. Daniel Florczyk, Robert Wolak.
Końcówkę mają dobrą.
Dziękujemy.
Rzędeczka w porządku.
No, widzę, widzę.
Pomiędzy pierwszym a drugim miejscem był jeden mały karpik.
Stoi w porządku. Nie zostawiaj na deszczu.
Miejsce drugie, dwadzieścia pięć ryb. sto osiemdziesiąt sześć i osiem dziesiątych kilograma. Karol Trelka, Robert Adamski.
Oni wiedzieli tak i dlatego jednego puścili po drodze.
Żadna tajemnica w tej chwili. Doskonały środek zawodów. Finisz też taki, że no, dało to pierwsze miejsce. Dominik Śrubas, Radosław Kamera, sto osiemdziesiąt dziewięć kilogramów.
Brawo, Panonuwa!
Ja dodam, że w tamtym roku wygrali Cypryniadę Gosławicką też.
Proszę bardzo. Słuchajcie, dziękuję. Dziękuję wszystkim. Dziękuję wszystkim serdecznie. Na pewno spotkamy się na rozpoczęciu sezonu w tym miejscu w przyszłym roku. I wszystkiego dobrego. Do zobaczenia
Ja również z ramienia sponsora firmy Sensas Starbaits chciałem podziękować organizatorowi i wszystkim kolegom za przybycie, za miłą atmosferę, za fajne zawody.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, powiedzcie, no jak wyglądały w waszym, w waszym mniemaniu te zawody, jak to wszystko przebiegało, jak, jak to się udało, że wygrali?
Znaczy, z naszym zdaniem stwierdziłem, że w naszym po prostu łowisku była ryba. Było od początku, było ją widać, pokazywała się, siedziała na środku. Dużo szczęścia, jak to w karpiarstwie.
Mało zanęty.
Dużo szczęścia, troszkę umiejętności. Tym zaskutkowało pierwsze miejsce.
Czy znaliście wcześniej to łowisko? Jak to wyglądało?
Znaczy na pewno nie stanowisko numer sześć. W tamtym roku tutaj byliśmy na Cypryniadzie, również zajęliśmy dobrą pozycję.
No, na czwórce, nie na szóstce.
Na czwórce łapaliśmy, wcześniej łapaliśmy na siódemce.
E, powiedzcie jeszcze dwa słowa, na co, na co łowiliście, bo wielu będzie pewnie zainteresowanych.
I właśnie jeszcze chciałem obalić mity co do wielkości stosowania kulek i haczyków wczesną wiosną. Powiedzmy, że pogoda nie jest taka aż rewelacyjna jeszcze, wiadomo, woda jest zimna, bo miała dziewięć stopni. Kulki dwadzieścia, osiemnaście, haki dwa, cztery.
Czyli duże.
Nie było reguły, jak weszły, to weszły wszystko.
I jakieś nie było też wybranych smaków, po prostu jak żerowały, to podnosiły.